Dożynki to największe w roku święto gospodarskie rolników, będące ukoronowaniem ich całorocznego trudu. Obchodzone jest po zakończeniu wszelkich najważniejszych prac polowych i zebraniu plonów, a głównie plonów zbóż. piętnastego sierpnia obchodzimy również uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to jedno z najstarszych świąt maryjnych w Kościele. W polskiej tradycji jest znane jako święto Matki Boskiej Zielnej, zaś w tradycji ludowej jest dziękczynieniem za zebrane plony. W tym dniu wierni składają w podzięce dożynkowe wieńce, uwite ze zbóż, kwiatów i owoców. W gminie Suchowola tradycyjnie uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Suchowoli. Następnie korowód dożynkowy w asyście orkiestry dętej prowadzonej przez grupę mażoretek przeniósł się na teren Parku Miejskiego.
Dzień po święcie Matki Boskiej Zielnej. Dzisiaj przyszedł czas na to, żeby podziękować przede wszystkim naszym rolnikom za ich trud, pracę, Panu Bogu za plony. Stąd dzisiejsze wydarzenie dożynkowe, którym chcemy również pokazać tradycje ludowe, stąd piękne zespoły ludowe, które pokażą tańce i pieśni, które kiedyś oglądali nasi dziadkowie i pradziadkowie. Ale przede wszystkim jest to dzisiaj również okazja tego, żeby się spotkać w tych trudnych czasach i trochę zażyć tej normalności, bo ludzie też potrzebują się spotkać, um, zaśpiewać razem, razem wypić jakiś trunek regionalny, zjeść razem regionalne danie. No i dzisiaj to wszystko możemy zobaczyć na dożynkach w Suchowoli i wszystkiego spróbować. Oczywiście nieodłącznym elementem samych dożynek są wianki dożynkowe. W tym roku trzy wsie, wieś Ciemne, Kolonie Zgierszczańskie oraz Podgorodnianka przygotowały przepiękne wieńce. I tu niespodzianka, bo w tym roku za najlepszy wieniec czeka dodatkowa nagroda. Otóż koncert na ławeczce we wsi, która zrobi najpiękniejszy wianiak. Odbędzie się koncert kapeli ludowej Kanka Franka, a więc trzydziestego sierpnia w tej wsi, na ławeczce, w towarzystwie mieszkańców wsi, po uprawce będzie można się spotkać, potańczyć przy skocznej muzyce ludowej. I mam nadzieję, że co roku będziemy również w ten sposób mogli taką niespodziankę dla naszych wsi, sołectw przygotować.
Tegoroczną rolę starostów dożynkowych pełnili państwo Matyskiel.
Nasz trud to nie tylko obora, nie tylko pole, ale również sprawy, które załatwiamy. W imieniu swoim oraz żony wszystkim tutaj rolnikom zebranym i nie tylko z naszej gminy życzymy wszystkiego dobrego, aby plony w tym roku tak obfite skutkowały w naszej produkcji. Szczęść Boże!
Z uwagi na obostrzenia pandemiczne w tym roku nie było tradycyjnego dzielenia się chlebem i składania życzeń. Zamiast tego każdy z mieszkańców otrzymał symboliczny mały chlebek. Jedną z najważniejszych rzeczy podczas obchodów jest konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy. Każda wieś, mobilizując siły, tworzy jedyny w swoim rodzaju wieniec, który później jest oceniany przez komisję konkursową. W tym roku zwycięski wieniec dożynkowy należał do mieszkańców wsi Ciemne. Dożynki to również dobry moment na nagrodzenie najbardziej wyróżniających się rolników w gminie. Nie mogło oczywiście zabraknąć dożynkowych straganów wypełnionych lokalnymi potrawami i rękodziełem, jak i również atrakcji dla dzieci, które mogły skorzystać z dmuchanych zjeżdżalni, stoisk z zabawkami i łakociami. Świętującym mieszkańcom czas umilała muzyka orkiestrowa w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej w Suchowoli.